Witajcie. Nie udało mi się przyspieszyć tempa, ale przynajmniej film wpada o czasie, co i tak jest dobrym wynikiem jak na Beyblade Polska. Nareszcie otwieramy ostatni starter pierwszego rzutu dysków, czyli Knight Shield trzysta osiemdziesiąt N. Może was nieco zaskoczyć brak wyrzutni, ale to dlatego, że wyjmowałem ją wcześniej, bo była mi potrzebna do recenzji Dranzera. Rycerz nie wygląda jakoś imponująco. Przy każdej recenzji mówiłem, że dyski na żywo prezentują się o wiele lepiej niż, niż na zdjęciach. Ten design mimo wszystko do mnie nie przemawia. Chociaż pamiętajmy, Knight Shield to pierwszy defensywny dysk Beyblade X. Każda z części jest przemyślana jako defensywna, więc całość powinna tworzyć dobrą obronę. Stąd brak jakichś szaleństw w projekcie. Sprawdźmy części po kolei. Blade. Okrągły i gładki, aby dobrze się bronić. Jednak co ciekawe, zakrzywiony spód i falisty obwód dają nam szansę na atakującą odpowiedź, dzięki czemu dostajemy dodatkową broń w razie gdybyśmy trafili na dysk wytrzymałościowy. Dzięki Knight Shield mamy szansę na wygraną niezależnie od przeciwnika, na jakiego trafimy. Można to też rozpatrywać jako wadę. Chciałoby się, by Blade był w pełni skupiony na defensywie, no ale na to przyjdzie nam pewnie poczekać. Ratchet trzysta osiemdziesiąt. Wysoki i odporny na burst. Tego potrzebujemy w naszej obronie i to dostajemy. Dopasowanie trzech wypustek do Blade to oczywiście dodatkowy plus. Beat. Stożkowa końcówka przywodząca na myśl Defense z Metal Sagi. Głównie stara się pozostawać nieruchomo i jest jak na razie najspokojniejszym dostępnym bitem. Dobry wybór, jeżeli nie jesteśmy zwolennikami skomplikowanych strategii. My sobie postoimy, a przeciwnik niech się męczy. Oczywiście nasze szczęście zależy od tego, w jakim miejscu areny akurat się znajdujemy. Kręcenie się w pobliżu Extreme Line naraża nas na ataki, a tego byśmy nie chcieli. Podsumowując, Knight Shield spełnia wszystkie podstawowe wymogi dobrej defensywy ze wszystkimi plusami i minusami takiego wyboru. Szkoda tylko, że przy okazji nie wygląda zbyt zachęcająco. Chociaż to oczywiście rzecz gustu. Ciekawi mnie, ilu z was się ze mną nie zgodzi. Dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.